Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj! Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego pierwszego modułu kursu Surowce cukiernicze. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Węglowodany, nazywane też cukrowcami, cukrami bądź sacharydami, należą do organicznych związków chemicznych. Zbudowane są z atomów węgla, wodoru i tlenu. Występują głównie w świecie roślinnym, ale niewielkie ilości można również spotkać w produktach odzwierzęcych. Węglowodany dzielą się na proste, jednocukry, monosacharydy i złożone, dwucukry, kilkucukry, wielocukry. Białka, nazywane też proteinami, to związki organiczne, które są zasadniczym elementem budowy żywych organizmów. Istnieje wiele kryteriów podziału białek. Ze względu na pochodzenie białka dzielimy na roślinne i zwierzęce. Ze względu na wartość odżywczą na pełnowartościowe i niepełnowartościowe. Ze względu na budowę i skład białka na proste i złożone. Ze względu na pełnione funkcje na funkcjonalne i strukturalne. Tłuszcze, zwane inaczej lipidami, tłuszczowce, glicerydy, są estrami wyższych kwasów tłuszczowych, nasyconych lub nienasyconych i glicerolu. Dla człowieka najważniejszym źródłem tłuszczów są tłuszcze spożywcze, które dzielą się ze względu na pochodzenie na roślinne, oleje roślinne, oliwa, margaryna, zwierzęce, masło, smalec, słonina, łój, tran. Ze względu na konsystencję na stałe, masło, margaryna, smalec, w których przeważają kwasy tłuszczowe nasycone, dzięki którym w temperaturze pokojowej mają konsystencję stałą, ciekłe, oleje roślinne, oliwa, tran, zawierające znaczną ilość N N K T, które powodują utrzymanie konsystencji ciekłej. Składniki mineralne należą do związków niezbędnych, egzogennych, a więc przyjmowane są wyłącznie z pożywieniem, ponieważ organizm sam nie jest w stanie ich wytworzyć. Ze względu na zawartość w ustroju oraz dzienne zapotrzebowanie składniki mineralne dzielą się na makroelementy, pierwiastki, na które dzienne zapotrzebowanie przekracza sto miligramów na osobę na dobę. Należą do nich wapń, fosfor, magnez, sód, potas, chlor, siarka. Mikroelementy. Pierwiastki, na które zapotrzebowanie jest mniejsze niż sto miligramów na osobę na dobę i należą do nich między innymi żelazo, cynk, miedź, mangan, jod, molibden, selen, chlor, fluor.
Ze spożyciem witamin wiążą się następujące pojęcia. Awitaminoza to całkowity brak lub długotrwały niedobór danej witaminy skutkujący stanem chorobowym. Hipowitaminoza niewielki niedobór nie powodujący wyraźnych zmian, ale objawiający się typowymi dla danej witaminy objawami obniżonego stężenia. Hiperwitaminoza zespół objawów wskazujący na nadmiar witamin w organizmie.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.